Cześć wszystkim! Dzisiaj kolejny odcinek, będziemy budować dom, a to jest Minecraft, Minecraft, Minecraft. I będziemy budować willę. No kurwa, ale ladży. I przeważnie będziemy budować to jest z drewna. Odcinek będzie chyba nawet dłuższy, bo to będzie duży dom. I tak jak obiecałem, będzie to budynek z basenem. Jej. I następne odcinki... Jezu. Następne odcinki będą, jakby to powiedzieć, na survivalu. Więc sam będę zdobywał surowce i w ogóle. Ups. A pieprzę. Okej. Basen będzie nawet całkiem spory. Okej. I teraz będziemy budować tak. O Jezu, Enderman. Pieprze, giń. Giń. Co gówno. Dobra, w dupie. I tu... Ładny księżyc nawet. Ładny. Co się na mnie kapisz? Okej, myślę, że tyle wystarczy. Zależy jak kto woli, można sobie powiększyć. A pierdolę, jakie lagi, kurwa. Tutaj będą drzwi. I teraz tak. Dotąd.
I tak, będzie nowa seria. Oczywiście ze Skilla też będę kontynuował, ale z tego też będzie seria, gdzie będę podróżował. Pewnie sam, ale trudno. Może ktoś się do mnie dołączy. I będę żył na survivalu. A jeszcze nic nie jest pewne. Okej. O, może przestanie tak leżeć. To już nie leży. Okej. I teraz tak. Szkło potrzebujemy teraz. I ja wezmę od razu dzień, bo mnie wkurza noc. Jasno. I bierzemy, a tu jest szkło. Ej, szkła możemy wstawiać ile chcemy, jak chcemy. Ja sobie zrobię takie całkiem duże. Takie nietypowe. Takie. Okej, szkło. <clears throat> Tylko będziecie potrzebowali wiaderka z wodą, no. Bo będziemy przecież robili basen. I będziemy potrzebować wody. <clears throat> Okej. Szkło. Cool. Okej.
Ups. Dobra. I dzisiaj jeszcze wam pokażę, albo w następnym odcinku, jak zbudować kominek. No jakoś to już wygląda. Szyba będzie tu. Trzy. Drzewo. I tutaj szkło. Już sobie drzwi wstawię. Taką willę mieć naprawdę, no, spoko jest. A szczególnie, że cały czas ją można ulepszać. Zrobię tutaj jeszcze szkło. Albo nie. Okej. No nie no, znowu zapomniałem. Okej, pam pam, pam pam. To muszą być te specjalne szkło. <clears throat> Dobra, już tyle tam mamy. To teraz zaczniemy basen. Kurde.
Okej. Ja znowu wezmę dzień. Mi się nie chce czekać, aż to noc minie, bo to jest ciemno wtedy. Okej, no to zaczynamy. Schody będą tak jakoś wyglądały. Dobra. I ja sobie zrobię tutaj takie jakby oświecenie. Gdzie to jest? O, to jest jasnogłaz. <clears throat> I co jakiś czas będę brał właśnie jasnogłaz. A mam to jasnogłaz. Okej, tak ustawione jasnogłazy na pewno wam oświetlą.
Ups. Musimy tutaj całe dno jakby zapełnić. I to potem daje naprawdę fajny efekt. Może to nawet trochę długo trwa, ale opłaca się. <clears throat> Ups. To ja mam już swój basen prawie skończony. No, mój basen skończony, trzeba tylko nalać wody. Ups. Woda, woda, woda. Ja sobie zrobiłem bardzo płytki, bo tylko tyle. Ups. No, więc mój basen jest skończony. Nawet nie trzeba nic robić, a to samo wypływa. Oświetla.
Jeszcze tutaj ja sobie dodam tak. Dla lepszego efektu. Okej. Mój basen jest skończony. <clears throat> Całkiem ładnie wygląda. Więc basenem już skończyłem. I teraz czas. O Jezu. Co to ma być? No. Tylko sobie jeszcze tutaj tak zrobię. No. Zrobię dzień, bo mnie to już wkurza, sobie potworki latają. Okej. No. <clears throat> Już prawie skończone. Albo to się później zrobi. Patrzcie w ogóle, jak to fajnie wygląda. Tutaj można sobie zrobić na przykład wejście. No. Okej. Ja akurat wszystko robię z drewna, bo... A. Według mnie to jest najlepszy budulec. Ups. <clears throat> Moja chata jest już prawie gotowa. No. No to nasz dom już wygląda tak. <laughs> Nie no, basen super wygląda. Okej. I teraz zabieramy się za dach. Ja u siebie zrobię jeszcze takie balkoniki specjalne.
Jest dzień. No. Więc dach. Jezu, jak to się głupio stawia. Trzeba cały czas patrzeć. Ops. Okej. Kurde.
Okej, ja tego nie będę dokończał, tego dachu, bo to by za długo zajęło. Ale już wiecie, jak to zrobić i jak to będzie wyglądało. Sami zobaczcie. Tutaj sobie dokończycie. To by o wiele lepiej wyglądało, gdyby był ten dach dokończony, ale tak też nawet spoko. Więc taką willę bardzo polecam zbudować. <clears throat> Fajny basen. Zawsze można sobie zejść na bok. O Jezu. I pójść do domu. Moją radą jeszcze jest takie coś, żeby wybudować pokoiki. No, jak każdy miał taki własny pokój. Można takich pokoi wybudować naprawdę mnóstwo. Więc polecam. Okej. No to polecam zbudować taką willę. I do następnego odcinku z Minecrafta. Więc cześć!